Gdzie macie z tej strony skład SR? SR! No właśnie, tak. Jak zwykle wy. Medal of Honor, World of Fighter. Oh. No, to witamy was w kolejnym odcinku. Ty szukaj tam serwera. Trzeba coś tak, tutaj... was w kolejnym odcinku z tej tej może ja, tak Gdy. hejtowanej Gdy. W serii. Nie, mi się powiem szczerze gra zacnie, tylko gra dla mnie sprawia problemy z battlelogiem Przy e, battlelogu się mowa, crashuje. A, a to nie jak to, a... Tak normalnie to działa ok Masz jakiś tam serwerek? wejść tutaj O jest mm -hmm, Mam Dołącz do gry Poczę alfara o. Położona na górskim zboczu wioska. wioska znana jest tylko Alfara w ciągu swojej dru... długiej historii. No, wielokno... <grych> <grych> Nie umiem czytać. Wielokrotnie przychodziła z rąk do rąk. Niezmiennie. i nie zdążyłem. <grych> A ja się jeszcze ładuję, z... więc Maj... czekaj. Wielokrotnie... Z rąk do rąk niezmiennie przykucję przykucny... w niebezpiecznych górach północnego Jemenu. Plotka głosi, że. Armie maszerujące przez leżącą niżej dolinę nie poniosły porażki, jeśli ich sprawa była słuszna i honorowa. Ło. Ło. No. Teraz pytanie, czy my poniesiemy porażkę, czy nie? Jak nie, zwykle zajebiście długi loading. Jak zwykle musimy zapomnieć Czekajcie Atlas. Szukamy miejsc składowania A. Fajna woda. Pentrotyla dla coś tam musimy znaleźć, nie o, pamiętam jak to tam nazywa się. Ta woda nie jest dopracowana. Huh. Wow, co się działo? Nie, nie wiem, rzuciłem granatę taką Oła, Skąd? taki wybuch był? Znaczy, nie wiem, ale wiem, że już ktoś tam... Ej, to jest hardcore! Tu nic nie ma, ani mapki, ani niczego. Wiem. Ty wariacie, ty wariacie. Ale ja nie wiedziałem, jak to jest tutaj. Spoko. Ej, ja nie ruzy, wiesz? Ja tylko ten. No i? Jeszcze jeden. Uleczysz mnie? Czy żyjesz? Nie żyjesz hey, Nie żyję Ale jak... Ale zaraz się odrodzę i cię uleczę Pomóż mi E, maszuj no. E O, thank you Lecimy dalej, nie ma co obijać się w bawełnę Ciebie? O jest, biegniesz. Chciałbym kurde tę lunetę ogarnąć Słyszę tu jakieś strzały No musimy w końcu wygrać, no No no, no. <grybuj> a, <grybuj> ktoś tu w rzuca rzuca Tam ktoś pruje Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie Nie widziałem nikogo Joj, zapomniałem, że to mam taki celownik z kropką, no ale dobra, whatever Gdzie ty jesteś? Tam możeś poleciał. Zwykły kolibator, taki kwadratowy, tylko że większy niż teraz mam. Uuu, żeś poleciał. O, żebym zlamił teraz. Ale żeś poleciał Tylko trochę Ale prosto przed twarzą tak no. Jebło Mhm ej, ej ej! Zabiłem go granatem? Przerzuciłem tą granat. O, dopiero tara wybuchł Partner Top yep. <duszona> tup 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 tu. Sanitariusz, co kto... Ty ty życzysz sanitariusz cały czas? No. Ej, gościu tu za beczkami ja. jest Za gońciarzem stoi gościu <głoszona> O <masz> go. <głoszona> Coś ty zrobił Hallo Not bad Dobra no, zauważyłem, ale... co oni mi zrobili. Nie zabiłem go. Zabiłem. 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 O chuj. O kurwa. Zabiłem I... czy nie? Zabiłem. Zabiłem. Cieszyłem. Ja muszę trochę zmienić broń. Dev gru sobie wezmę Ja. Odradzenie w sekcji To ma też lepsze celownie chociaż I granatnik przy kolbie Ała, ała, skąd? Ale mnie coś wadło, ło, znowu Skąd? Tutaj, tutaj, tutaj Łojej Próba I Tara pewnie mi wyskoczy Mówiłem Jakbym to przeczył Dwie sekundy, dwie sekundy i bym się odrodził koło ciebie A tak zginąłeś Oj Dobra, raz się żyje, tak? ale mnie zaskoczył A ty mnie zaskoczyłeś tym, że padłeś tak no wiesz biegnę, biegnę, biegnę nagle, bieg na, leży Będę, A ten To on wyskakuje i... i... Po mnie To tak wiesz, F się Dalej tu kampi. No. Oj chyba swojego zrobiłem Ups No to było, w, dwóch w linii stało i wiesz Tylko widzimy jak podejdzie Co my tu kombinujemy? Jaki skurry, przeżył? Gdzie jest? Za beczkami. Za <gąciarz nam za na nogę Eeej. No. Un sub. Un sub. <gąciarz> Un zub. Un zub. <gąciarz> Nie może tak być. No i dałem na taktyczny i ja nie wiem teraz gdzie ty jesteś? O jesteś tu O chuj Gdzie on jest? ja zrobiłem, <laughs> On cały czas mnie zabija Co? On cały czas mnie zabija Oj widzisz O odradzaj się O już mm, Czemu A... mi nie mówisz, że tu go koleś jest? A życie, życie... Życiu... No teraz już wiesz no... Ale odrodziłeś się na mnie poprzednio? Jest tak wygrywamy. No to powinieneś wiedzieć, że tam jest koleś. Uff. Ja piedolę Już 10 dedu zaliczę, serio Ej nie wypadł? Znaczy, zmieni broń To sobie zobaczymy Ja mogę broni sobie dorwać Jakieś porządnej. O chuj, skąd? Czołgamy się. Czołgamy się. Czołgamy się. Czołgamy się. Jest ser, do ataku. Ulecz mnie, oh. pomóż mi. Gdy ty jesteś? Tu. Dobra. Hej, Nie, flash. Oh shit. Sanitariusz! Teraz będę coś Ej, co mnie wysadziło? Nie wiem. Mo. Co to jest mo Moździerz? Może młodździesz Brak amunicji no, jak już ci dałem Ja tam granta rzucę, wara A ta Kurwa, ostrożnie szłem Ja tam patrzę Ja tam patrzę No to patrzaj nie widzę skurwiela. Alooo? Wchodzę, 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 wchodzę. Mam granat! Dobra. Zabili mnie, pomocy! Patrzam. O, fuck! I nie widziałem. On stoi za... zasłoną tak jakąś. No cimno tu, to tu nic nie widać. A ja do nas jak chcą. No stary. No ale wygrywam. No. i 2 jeden. Gdzie ty jesteś? Dla nas. Dla naszej drużyny, a nie dla nas. O. My jesteśmy słabi, my nie umiemy grać. Właśnie, my nie, nie umiemy grać. W mocha. Ale wiesz, to może jeszcze przyjdzie czas, kiedy wyrobimy sobie skilla. What the fuck Że nie mam dźwięku nie wybuchu hmm. wiem. <laughs> Akurat ja <na> miałem <laughs> Akurat miałem na ciebie kamerę jak żeś Bergdensa w powietrzu tańczył Pa to jakiś... Ło wow, już chciałem nawaleć do gościa To nie ja to się wszystko tak trzęsie i się tak robi dziwne. Nie wiem. Mój partnerze! Ja w to nie wierzę. Że siedzi Jerzy na wieży i... Nie wierzy, że na drugiej wieży siedzi stado Jerzy. Leż... Leż... Leży jest i nie... I nie wierzysz, że na drugiej wieży... E... Kole do jeży Jerzy O fak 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 skąd? To jest, to jest nasz? To było Takuj. Dobra Skąd? Skąd skontowni być skąd? W skontowni Nooo, skąd? Podkładałem pakę no stare przyzwyczajenie z cs -a. Plantuj pakę CS strike Grało się nie, kiedyś ten. troszeczkę Troszeczkę Nie za dużo tam pobieg gościu Wow, tam było ich, ach, aż ich Tam był ich tu tu tu, tam było ich aż dwóch. No chopie. Ach, te łamaczę języka. Chciałbym, czy to taki łamacz języka? Kurwa, na to, że nie ma zwykłego celownika jakichś takich. What the fuck? Skąd? Dobra, profilaktyk. Profilaktyk granat. Może, może potrzebujesz leczenia? Nie, dzięki. Ha ten cel, bo przegramy. Biegnie, biegnie, biegnie Przez deski waliłem oh. O! O kogoś tam Snajper! Uh. Ajajaj, zobroczyłem się na schodach. Yeah. Jaki fail, coś ty w ogóle zrobił? Uciekałem przed granatem, zabloczyłem się na schodach, jakiś gościu mnie zabił Zmień broń, jeszcze swojego Greko Zabiłem! Ochu! Wow. <laughs> chcia chciałem się odradzać Chciałem, chciałem rzucić granat, czy nie? Wiesz, jest wrzucić granat, to spokojnie A, A to tu odbił się od ściany i do nas <laughs> Dobra, Do nas wrócił Nieee... Yeah. To nas granat wyliczył. O oh, fuck! Wszystko wybucha. Mamy wysadzić, czy O, ale wygarnąłem, ale zabiłem kogoś. Bla, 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 bla. No się, ale i tak zaraz giniemy Ja nie wierzę w to, że my tutaj przeżyjemy Za cicho jest Gdzie tam? Tak to można fajnie ze schodów kampić Nie? No, No Słyszę ten mały pierdolocik, Jaki Bóg! Nie słyszę w ogóle odgłosów swojego strzelania. I masz? Bo mam problem z netem. Lagi! No. Co? No jestem. Lagi mam Słyszałem Że mówisz, że masz lagi Bo się chce kichnąć akurat w tym momencie Jaki fuks Lag, nogi, skład. No, skacz drewniany, człowieku. Świetnie, prawie bym się skokiem zabił. Ja w ogóle poleciałem. Widziałem gościa. Pomóż mi! O, jest. What the fuck? Coś ty zrobił, to ty? Czy to nie ty? Ej! What?! Wywaliło skorpiono! O nie! Nie, wywaliłem skorpiona. Kurde no. Patrz. Partner pilnował twojej szóstej, wracasz. Halo, halo, halo. halo. Wywaliło cię z gry. Tak? Czy mi się wydaje tylko? Nie no, wywaliło cię. Nie pisz mi! Mów normalnie! Gram! <grymne> dokończę ten odcinek. Znaczy dokończę tą rundę. Wygraliśmy na szczęście. Komputer mem. Ha, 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 ha. No i dobra, to by było na tyle z tego failowego odcinka. Kończę rundę, skończyłem rundę, żegnam się z Wami i na razie.